Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Katarzyna i Zbigniew Niemczyccy, kolejny syn chce si kreska eni. Radość w rodzinie miliarderów. Na polskich salonach szykuje się wyjątkowy lub Zarczyp średni syn Katarzyny i Zbigniewa Niemczyckich. Mikołaj, 27L. W bani WR czyp pierścionek swojej ukochanej. Na warszawskich salonach plotkuje si, kreskę E, lub planowany jest dokładnie za rok. Najprawdopodobniej odbędzie się nad morzem, w hotelu w Juracie, nale kreska cyn do map kreska etstwa Niemczyckich. Przyszli teciowie bardzo lubi narzeczon syna. Jest bardzo mip, serdeczny i skromny osob, mówił na gorco kolega Mikołaja. Niemczyccy to jedna z najbogatszych rodzin w Polsce. Ich majątek szacowany jest na 1,9 miliarda ZB. Ślub z pewnością będzie wielkim i drogim wydarzeniem. Podobnie było w 2013 roku, gdy najstarszy syn pary, Michał Niemczycki, 37L. Polubi aktorki i potomkini arystokratycznego rodu, Anny Czartorysk 34L.